Witajcie na kolejnej lekcji obrony przed czarną magią. Dziś nauczymy się zaklęcia obronnego przed czarem inflacji.
O, ale jak to?
Możliwe, to przepis chyba nie poważny.
Nie. Wow, ale super.
Cisza! Czar inflacji jest iście niebezpieczny, gdyż wpływa on bezpośrednio na nasze portfele, no i tym samym mniej możemy kupić. Ale dziś dowiesz się, jak przeciwdziałać temu zaklęciu. Przede wszystkim musicie poznać Alerabat. Zaklęcie to powoduje przeszukanie w naszym magicznym świecie wszystkich kodów rabatowych, jakie istnieją, oraz sprawdzenie ich, czy nadają się aktualnie do Twojego koszyka. Również istnieje zaklęcie pomocnicze cashback, który zwraca mały procent Twoich zakupów na konto Alerabat i możesz później wypłacić to na swoje konto bankowe. Wiem, że wy młodzi czarodzieje używacie tych świecących małych pudełek i bez nich nigdzie się nie ruszacie i tam pewnie robicie też zakupy. Możecie wczepić Alerabat do tych właśnie pudełeczek i jest to niezwykle proste, plus samo używanie tego jest bardzo intuicyjne. I macie kody zniżkowe wszędzie, nawet na kibelku. Widzicie, jaki ten czar prosty. Za tydzień kartkówka. Jesteście wolni.